Szyby zaparowane, bo padało całą noc i różnica temperatur i wiecie, o co chodzi. Odpalamy, jedziemy. A dzisiaj wreszcie jadę na plażę w miejscowości Caorle. Tam mam dwie plaże. Jedna przy takim długim falochronie, a druga przy kościółku, gdzie zawsze były fajne efekty, jeżeli chodzi o euro na plaży. Także w Caorle spędzę dwa dni i te dwa miejsca sprawdzę. A tymczasem zapraszam do oglądania kolejnego vloga z Włoch. A dzień wcześniej chciałem wam coś ponagrywać, ale jak widzicie, warunki były niesprzyjające i nie było praktycznie w ogóle sygnału w morzu. Zostało mi poszukiwanie na tej części plaży, gdzie zawsze euro wychodziło. Nie jestem przygotowany, bo kurde w kroksach i dość mocno się klei tutaj ten piach, no ale zobaczymy. Wykupiłem parking na godzinkę i to będzie taki rekonesans. Zanim przejdę do poszukiwań, cofnijmy się w czasie, weźmy dwudziestoletniego Minelaba Explorera X S i cofnijmy się do odcinka z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zobaczmy, jakie wówczas były efekty. Plaża w Caorle, wieje strasznie, ale patrz, jaki widok na kościółek, coś pięknego. Jest pierwsze dwadzieścia eurocentów zjedzone. Jest kolejna dziesiątka, tutaj na, na odpływie, rewelka. Mandat. W sumie wpadło osiemnaście euro, dwa grosze i trochę śmieci. No, wynik fajny, naprawdę fajny. A teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i zobaczmy, ile w tamtym roku udało się znaleźć monet euro z plaży w Caorle. Tylko że głęboko. dziesięć eurocentów. I macie przykład, detektor za tysiąc sześćset złotych i daje radę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście euro, osiemdziesiąt, dwanaście i dwadzieścia eurocentów. A teraz przechodzimy do poszukiwań w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i zobaczymy, ile w tym odcinku uda się znaleźć. Pierwszy sygnał po prawie trzydziestu minutach, dwadzieścia forintów. Macie pojęcie? A tuż obok pięć forintów. No wreszcie jakaś współczesna moneta, dwadzieścia eurocentów. No i wreszcie zostało mi jeszcze dwadzieścia minut i mam dwa euro, także za parking się zwróciło. Taki fragment przeszedłem i na tym takim mokrym, utwardzonym piachu pierwsza moneta dopiero, dziesięć eurocentów. Jeszcze dwadzieścia eurocentów, zostało mi sześć minut. Tak wygląda odpływ w Caorle i zobaczcie na te muszelki, jakie zarąbiste, w jakiej ilości. Prezentuje się podsumowanie, dwa euro pięćdziesiąt eurocentów i dwadzieścia pięć forintów, także mamy też akcent węgierski, no i to mniej więcej jest dwa pięćdziesiąt.
Czyli jak widzicie, dwudziestoletni detektor w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku znalazł osiemnaście euro, w zeszłym roku Xterrą Pro znalazłem dwanaście euro, a w tym roku tylko dwa i pół euro. Nie wiem, czy tylu poszukiwaczy, czy po prostu teraz trafiłem na gorsze warunki. I teraz dojechałem chyba do największego parkingu, nawet nie wiem czy na tej wyprawie, ale kiedykolwiek wcześniej nie stałem chyba na tak ogromnym parkingu dla kamperwanów i kamperów. To jest parking bezpłatny w sezonie, co jest bardzo ciekawe, no ale jest daleko od centrum miasta, w nocy jest dość cicho, teraz wiadomo, jest jakiś tam ruch. No i na ten moment dwa, cztery, pięć, sześć, siedem kamperwanów. No także tutaj sobie spędzę na pewno większość dnia. No bo dzisiaj warunki do poszukiwań w morzu niestety niesprzyjające. A jakbyście byli przejazdem przez Caorle i chcieli zatrzymać się właśnie na tym parkingu, to najłatwiej go znaleźć wpisując Casa Spiridiona i obok tego opuszczonego domu macie właśnie ten przeogromny parking. Dzisiaj przygotowuję jeden z najbardziej upierdliwych posiłków na vanlife'ie. A upierdliwy ze względu na, na to, że nie mam jeszcze małego garnka, jeszcze nie kupiłem. Więc tak, gotuję jajka, później muszę je opłukać, obrać, pokroić. Dalej pokroić kiełbasę. Dalej muszę zagotować wodę z tym barszczem białym i dopiero jak, jak to wszystko wymieszam, zagotuję, to dodaję te jajka, kiełbasę i dopiero jest zrobione. No trwa to długo, bo piętnaście minut gotowania jajek, potem nową wodę, żeby na ten barszcz zagotować i to wszystko no schodzi się, więc to jest taki posiłek, którego dość sporadycznie preferuję używać na vanlife'ie, no bo <laughs> jak, jak widzicie wymaga to czasu, w busie robi się gorąco od tego gotowania, no jest to dość upierdliwe. No ale summa summarum warto było się troszeczkę pomęczyć. Zrobiła się śliczna pogoda, wyszło słoneczko, także mówię, przejdę się do sklepu na spacer, mam stąd około kilometra do Lidla, także też fajna wskazówka dla was, jak będziecie na tym parkingu, idealny spacer właśnie do sklepu, to macie do Lidla równy kilometr. No i nie ma to jak przejść się na piechotę, bo więcej szczegółów dostrzegacie. Hulajnogą zawsze szybko, autem tak samo, tylko przejazdem, a tak jak sobie idę, to na spokojnie mogę się poprzyglądać bardziej. Ale ładnie. Szedłem z tamtej strony i muszę zrobić kółko, no bo nie ma tutaj nigdzie przejścia, to tylko wiecie, autem sobie jedziecie, możecie skręcić, a tak, no muszę nadrobić trochę, żeby się dostać do Lidla. Mam już wszystko, co chciałem, a co najfajniejsze, co mi się podoba, to że Z zeszłego roku monety euro sobie wyczyściłem, no i teraz wydaję tam po parę euro, także bardzo przyjemne, że to, co się znalazło, można teraz przeznaczać na różne rzeczy. Tu taki fragment paskudny, bo nie ma przejścia dla pieszych. Od lewej jest zablokowane przejście przez restaurację i no trzeba taki, taką wąską ścieżką, także brakuje tutaj troszeczkę takiego przejścia, no ale mniejsza z tym. Dobra, już jestem na parkingu. Dorociaka nie okradli, bo w miarę bezpieczny parking, jak czytałem. Ale kurczę, tutaj nawet w sezonie. Przecież tu każdy się zmieści. No i świetna sprawa, jak ktoś chce zwiedzić miasto Caorle, sobie przyjechać po prostu na wieczór, przespać się noc i dalej w trasę. Patrzmy jak kroksy, bo jest tego piachu po poszukiwaniach na plaży obmyłem. No i pięknie już suche. No jak widzicie, warunki do poszukiwań niezbyt dobre, ale zobaczcie, jak falowało wczoraj, że tyle dziadostwa wywaliło na brzeg. No muszę poczekać, aż się to wszystko uspokoi, no bo teraz nie idzie szukać. No dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień. Dopiero się ogarniam. Jest godzina czternasta trzydzieści trzy. Jak rano wstałem, to tak źle się czułem. Chciało mi się wymiotować, ale nie mogłem wymiotować. Tak po prostu, nie wiem, jakieś zatrucie. I tak strasznie mnie głowa bolała. I co? I wziąłem krople żołądkowe, bo mam w apteczce, wymieszałem z wodą i dopiero to mi pomogło. Teraz dopiero jem śniadanie, kawkę. Też padało pół dnia, także nic nie straciłem takiego nie wiadomo jakiego. No ale czuję się taki trochę skołowany. Nie wiem, co wczoraj złego zjadłem, że, że tak się czuję. No ale mniejsza z tym. Dzisiaj może będą poszukiwania, bo już nie pada, ale raczej nastawiam się na jutro, bo ma być spokojne morze, ma już tak nie wiać jak ostatnio i wreszcie w Caorle sobie poszukam w morzu. Miało padać, nie pada. Także lecę sobie na plażę, trochę się pokręcę, bo fale pewnie dzisiaj za duże na poszukiwania w morzu. Tym razem podchodzę, żeby zobaczyć stan morza stąd. No i widzę, że się nie nadaje, także idę na plażę. No i dobra, idę się chwilę pobawię. Nawet nie wieje tak mocno. Podjechałem na chwilkę do Lidla i zaraz wam pokażę zakupy za dokładnie dwadzieścia jeden euro. Tyle zakupów. dwadzieścia jeden euro, no to jest, już zaraz sobie elegancko obliczymy.
dwadzieścia jeden razy, no cztery dwadzieścia pięć przyjmijmy teraz, czyli za prawie dziewięćdziesiąt złotych. Cztery wody dwulitrowe, chleb tostowy, czterysta pięćdziesiąt gramów gołdy, tego dużo, pięć takich Twixów, takie jakieś orzeszki w, no, w takim lukrowym czymś. Szynka, taką spróbuję, bo do tostów nie wiem, która jest dobra. Także szyneczka, czterysta gramów piersi z kurczaka, pięć malutkich takich bułeczek i siedem serków Danone. Uwielbiam, a tutaj jeszcze zachęciły mnie troszeczkę inne niż w Polsce opakowania. Także tyle. I właśnie szykuję obiad. Cieszę się, że wziąłem bułkę tartą z Polski. No bo takie piersi z kurczaka smakują zupełnie inaczej. Tyle wziąłem w słoiku, mówię, jak mnie najdzie ochota i właśnie mnie naszła. No i w ten sposób jajko, przyprawy, jakieś zioła. Tutaj bułeczkę tartą i wykorzystałem tackę, żeby sobie naczyń, naczyń nie brudzić. Rozgrzewam olej na patelni i zaraz czas na gotowanko. No i dobra, niech się robią, a w tym czasie przygotuję bułeczki. Bułeczki gotowe. No i będzie takie, wiecie, dwie małe bułeczki, czterysta gramów piersi z kurczaka i taki obiad mnie wystarczy. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Jak coś jecie, oczywiście życzę smacznego. Zaczynam ładować Seagosta do pełna, bo już za jakiś tydzień zacznę nurkować prawdopodobnie, bo chcę mocno na południe Włoch pojechać. No i w międzyczasie oczyszczę troszeczkę tutaj. Już nie pamiętam, czy miałem tutaj osłonę, czy ją gdzieś zgubiłem, no ale muszę te kamienie wydostać. Kolejny dzień, zaraz wjeżdża kawka, robię tosty i powiem wam fajne obliczenie, w jaki sposób zbadać, ile wam zostało energii w waszych kamperwanach, jeżeli nie macie żadnego zewnętrznego wskaźnika podłączonego do akumulatora. Są takie urządzenia, które podłączacie pod akumulator i wiecie w aplikacji, ile wam zostało pojemności w tych akumulatorach do wykorzystania. I w momencie, kiedy nie macie takiego urządzenia, to w bardzo prosty sposób można przeanalizować. Po pierwsze, trzeba zobaczyć, ile macie watogodzin, czyli mnożymy pojemność akumulatora w amperogodzinach razy napięcie tych akumulatorów. Czyli na przykład jak dwieście amperogodzin macie o napięciu dwunastu woltów, to mamy dwa tysiące czterysta watogodzin. I uzysk z solara przez aplikację, na przykład jak ja mam regulator Victrona, pokazuje mi właśnie uzysk dzienny w watogodzinach. I widzę, że na przykład zużywałem dziennie pięćset watogodzin, bo taki był uzysk i później ten stan naładowania float, czyli tak zwany do pełna. I w momencie, kiedy... Czekajcie, zobaczę jak tosty.
Dobra, jeszcze chwilkę. I w momencie, kiedy zaczyna się psuć pogoda, no to widzę, ok, zużywam średnio powiedzmy pięćset watogodzin dziennie i widzę, dzisiaj naładował mi sto watogodzin solar, bo było cały dzień pochmurno, czyli jestem czterysta watogodzin na minusie. Jutro naładował mi zero, no bo totalnie nic nie ładowało, stałem w cieniu w środku lasu. Czyli jestem w plecy pięćset, czyli już dziewięćset, czyli już prawie połowę energii mi zużyło. Ja mniej więcej wiem, że zużywam pięćset watogodzin i przez to, mając dwa lify po cztery o napięciu dwanaście, dwanaście i osiem mniej więcej, to wiem, że na około pięciu dni mi starczy bez problemu ten system. I bardzo łatwo można sobie tak przeanalizować, po prostu patrząc, że wczoraj miałem naładowany, a następne dni są kiepskie i widzę, jaki był uzysk, na tej podstawie sobie obliczam. Jest to bardziej upierdliwe, ale bardzo łatwo idzie się przekonać, ile wam realnie zostało energii. No a tych tostów nie mogłem się doczekać, bo mam ser z Włoch i szyneczkę z Włoch i zobaczymy, czy to wszystko jest lepsze, gorsze, czy porównywalne do tego, co w Polsce. Gorące. No, <laughs> co wam będę mówił? Przyjedźcie do Włoch i spróbujcie. No chwilowo przestało padać, także jadę na plażę. Mam cztery i pół kilometra i zobaczę, czy dzisiaj są warunki, że dam radę poszukać. A ten kamperwan tutaj stoi nie wiadomo jak długo za wycieraczkami jakieś chyba mandaty czy coś, że no chyba stoi tutaj strasznie długo. Ciekawe, ciekawe. cztery i pół kilometra i jak widzicie do połowy się rozgrzał silnik. Idziemy zobaczyć. No z tej perspektywy nie wygląda to wcale źle. Tego dziadostwa na brzeg wywaliło jeszcze więcej od wczoraj. No ale niestety, no nie są to warunki sprzyjające poszukiwaniom. W sensie żadnej przyjemności nie mam, jak walczę po prostu z falami. Także jutro ma wiać o dziesięć kilometrów na godzinę mniej. No i dopiero jutro wejdę tutaj poszukać. No jaki teraz plan? Jadę pod kościół, zobaczę, czy są miejsca parkingowe. No bo pogoda nie za ciekawa, także może nie będzie za wielu ludzi. I wtedy sobie pójdę jeszcze raz na tą plażę, gdzie tam te dwa i pół euro i te forinty znalazłem. Może coś jeszcze może odkryło, zobaczymy. No bo nie chcę w busie siedzieć, nawet jak ma padać, to wolę zmoknąć, ale na poszukiwaniach. Bo ile można, kurczę, koczować w busie w taką pogodę. No i standardowo, co można robić w busie jak pada? Można sobie potrenować. Ja nieprawdopodobnie doceniam to, że mam teraz większego campervana niż Fiata Doblo i że mam taką możliwość. Wczoraj sobie oglądałem starsze odcinki na laptopie, też dla zabicia czasu. I powiem wam, że Jaką drogę ja musiałem przejść, żeby teraz tym większym kamperwanem podróżować, to głowa mała. I no i wam, wy wiecie, oglądacie i myślicie, a Janek sobie używa, używa kranu i tyle, nie? To nie jest tak, że ja używam tego kranu i nie myślę o tym. Ja każdego dnia po prostu mam takiego banana na twarzy, że <laughs> mogę tu stać, mogę gotować komfortowo, mieć kran, mieć prysznic, że mogę ćwiczyć sobie w busie, to w ogóle mi się w pale nie mieści. No są takie rzeczy, że no głowa mała. Także polecam, polecam. Oczywiście zacząć od małego, bo u mnie to nie było zacząć, tylko to były dwa lata spędzone we Fiacie Doblo na wyprawach, a dopiero teraz jest Fiat Ducato. No. Wymyśliłem fajne ćwiczenie. Zobaczcie. Będzie to widać. Na gumie mam piętnaście kilogramów. I teraz tak. O, trzyma się, trzyma. Biorę sobie pasek w ten sposób. Trzymam izometrycznie i ciężar sobie tak podskakuje. Pięknie to pompuje rękę na takie ostatecznie spompowanie już po treningu. I mamy kolejny dzień. Dzisiaj słoneczko i podobno ma bardzo mało wiać, co tutaj czuję. No ale idziemy się przekonać nad sam brzeg. No i mam nadzieję, że wreszcie będę mógł sobie wejść poszukać. No, te palmy od razu ładnie się prezentują, jak troszeczkę promieni słonecznych na nie spadnie. A fale, kurde, są jakieś. Niedobrze. I tak to dzisiaj wygląda. No fale są, ale jak zwrócicie uwagę, tak z dwadzieścia metrów są tutaj przy brzegu, a dalej jest gładko. Nie wiem, jak tam jest głęboko, no ale tak czy inaczej, tak czy inaczej wejdę, spróbuję, no bo ile można, kurczę, czekać. Ale fajnie, po praktycznie dwóch, no prawie trzech dniach deszczu, to te kolory teraz, jak wyszło słońce, aż miłe są dla oka. No i dobra, idziemy się bawić. Ludzie dla, dla relaksu spacerują, a ja idę z detektorem też dla relaksu. Bo nie liczę tutaj na żadne znaleziska. Jakby nie czuję dzisiaj złota pod cewką. Ale już się stęskniłem za detektorem przez dwa dni, także dzisiaj szybko poszukam, a potem jadę z Caorle. Już więcej nie będę szukał przez najbliższy miesiąc tutaj. No z bliska wygląda to troszeczkę inaczej, no ale mniejsza z tym. Mam nadzieję, że dam radę przejść te fale. No i fale się tutaj załamują.
Jeszcze jakieś dziesięć metrów, ale już mam wodę po kolana, także może się uda je ominąć. Zobaczymy. Sygnałów póki co nie ma, ale widok z tej perspektywy jest wręcz fenomenalny. Na niektórych tych falach to można by chyba nawet surfować, co? Yeah. Miejsce dość znane. Przyjechałem do Łukasza, Sofii i Izy z Cordenons, także tutaj spędzę teraz troszeczkę czasu. Już za kilka dni będę bardziej na południu Włoch, a ten odcinek myślę czas zakończyć. Za dużo się nie działo, ja też za dużo nie poszukałem, a poszukiwania to jest po prostu coś, co no aż mnie świerzbi, żeby wejść do tej wody. Warunki nie pozwalały, pogoda kiepska, ale jak pojadę na południe, to tam jest majstersztyk, jeżeli chodzi o warunki pogodowe do poszukiwań. I mam nadzieję, że fajne znaleziska będą, fajne widoki i jakieś fajne przygody mnie czekają. A tymczasem dzięki serdeczne za dotrwanie do końca tego odcinka. Nie zapominamy o łapkach, subskrypcji, komentarzu, jeżeli wam się podobało. I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć!